No, <laughs> got you. Kurde, yeah. O matko, o Jezus. O ja tej nie. Ja pierdziu, jakie to robi wrażenie, nie? Idziemy zobaczyć typa z bliska. Czekajcie, zaraz przyłączę na kamerę, na bliższe zbliżenie, <laughs> ale to wypas. No, mamy wycieczki z rodzinami, mamy jakiegoś garbusa, czy co tokolwiek to jest. Tu jest cały po prostu park, no i sobie wszyscy chodzą i robią sobie zdjęcia. Proszę bardzo. Lata sobie tam pan z dronem, więc nie będzie problemu. Idziemy zobaczyć do środka. Dobrze. A co? Nie będę tutaj więcej, więc sobie ogarnę. To jest wejście, obejdziemy sobie. Zajebiście wygląda. Na górę. Obejdziemy sobie pana, co prawda on już jest w stanie. Ale nadal wygląda cudownie. Wow. Co tu jest? Tu można przejść. O! O! A tu jest jakiś... Był? Halo? Był pan. Czekajcie. Wyłączymy neta. Nie, to korci mnie, żeby tam pójść, ale pójdziemy sobie, obejrzymy wszystko po kolei. Aha, i to jest ten. Ach, i tu można wejść jeszcze. Ach, i tu być, dobra, wszystko, wszystko, obejdziemy wszystko. Bo mamy tu pana z drugiej strony. Co? Co?
Więc teraz mnie podkusiło. Wow. Są jakieś sceny rodzajowe. O. Ja parę kina. Tam też coś jest. Ale co? Byliśmy? A, to przyszliśmy. A. Very nice. Tu wyszliśmy na chwilę, to teraz przejdziemy sobie tędy. Zastanawiam się, czy to nie były akwaria. Bo to wygląda, jakby były. Bo są wyjątkowo grube. Dobra. Sekundę, to zapalę latarkę. O, za bardzo nic nie było. O. Aha. No to też było. Aha, dobra, jesteśmy z drugiej strony. Już pojedziemy sobie tutaj część. Tu wyszliśmy, schodeczki na górę, ale mnie ciekawi jeszcze, co tu jest z tej strony. Bo tędy wchodziliśmy. Tędy wchodziliśmy. No dobra. Wróciliśmy do tej części i są dwa schody, które prowadzą na górę. No to chodźmy tym. Uuu. To jest jeszcze tak dobrym stanie, że zachowano jeszcze metalowe barierki. Nic się nie sypie. Dobra, zaraz wejdziemy. A. Aha. Jesteśmy chyba w szyi. Okej. Osobeczka.
Idziemy. I tu znajdujemy się.
Und ja gut, ich kann mir das auch so ein bisschen vorstellen. Ne? Also ich habe jetzt ein Selfie gemacht oder so. Ich habe ja hier Millionen Fotos jetzt.
Ja.
Ja gut, bei mir ist es nur ein Schnupper, ein Einschnupper. Ich glaube, das ist aber nur 7 Tage Vietnam.
A.
In Istanbul dann noch in Ho Chi Minh morgen.
Aha. Yeah, okay, alright, thank you, bye bye. Dobra, porobiliśmy zdjęcia gwiazdom. I tak to wygląda, możemy sobie schodzić na dół. Nie ma, przejedziemy wszystko. O, jak teraz będziemy schodzić na dół, dobra. Przyleciał dziadzio, narobił szumu. Czemu? Nie wolno latać dronem, bo tu jest military area. Obszar wojskowy, no to jakbym nie wiedział. To znaczy nie wiedziałem. Nadal wiem, ale mam to w głębokim, trochę głębokim poważaniu. Dobra, i schodzimy sobie jeszcze raz. Panie, jak to wygląda? Dobra, tędy schodziliśmy. To byliśmy. To zejdziemy teraz na odmianę tędy. Ach, dobra, to jest główne wejście. A z łapkami. No tak, schodki. Panie, pięknie, idziemy dalej. Zobaczymy, co tu jeszcze da się zobaczyć. Do widzenia, proszę pana. Trzeba jechać do domu. No, ale warto było pół świata przejechać, żeby to zobaczyć. Od smoka była powtórka. Wracaliśmy się drogą naokoło jeziora, cały czas takim chodniczkiem, przez typowy las wietnamski, to jest moja. I dotarliśmy do basenów i zjeżdżalni. I to jest ta, która jest na prospekcie, tylko sobie po prostu je znalazłem. O, oczywiście, że zaraz wleziemy tam na górę. Ciekawe, czy to coś sobie żyje. Dobra, rzućmy okiem na zjeżdżalnię.
<laughs> Hello again. <laughs> I was looking for this too. <laughs> Ale ślicznie. <laughs> Okay. Have a nice trip. Idziemy zwiedzać dalej. I oczywiście słychać nieodłączne cykady. No. Kask zostawiłem na miejscu, tu się nikt nie fatyguje, żeby okradać kogoś. Tu jest zawsze pełen luz. Aha, tu jest płcizna. Pójdziemy chyba sobie naokoło zwiedzić to. I mamy ujęcie brodzik dla dzieci. Palmy, prawdziwe palmy. Idziemy palmy i tam idziemy na tę zjeżdżalnię zjechać. To oni mają piękne motyle w ogóle, duże te motyle mają. Idziemy zobaczyć na... A oni coś tutaj... A nie, tu gwiazda robi. Nic tam. Dobra. Babeczka jeździ sobie paznokciami po rurach. Chyba tu coś kręcą. O. Myślę, że się zbliżamy do części, w której będzie można sobie zobaczyć. O tak, dobrze, tam widziałem jakieś ziomeczka mamy. Jest ziomeczek. To znajdziemy teraz jeszcze jakąś cywilizowaną część, w której można sobie to wejść. O, na przykład ten dyk. Idziemy ten budyneczek zobaczymy. Oni mają bardzo ładne czasami grafity. A, kibeleczki. Bardzo ładnie. Hello, good afternoon. Ale rura jest prosta. A nie, nie jest prosta. Oh, hello there. Hello. Hello. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że im też nie będzie to przeszkadzać. Sprawdźmy wytrzymałość tego czegoś. Nie, no całkiem nieźle się trzyma. Jest dobrze. Trochę się telepie, ale nadal się trzyma. No. Okej. Dobra, mnie jest ciekawi jeszcze jedno miejsce do odwiedzenia. Zobaczymy, czy jest możliwe. O, mnie strasznie korci, żeby podejść do tej pani. Nie no, trafiło się po prostu performance. Aha. Więc tak o. Pani tu cały czas robi performance. Idziemy zobaczyć tu. Dobra, muszę odpalić jednak latarę, bo to jest troszeczkę mi zimno. Za ciemno. Jezus, leje się ze mnie. Zbiorniczki. To jest tylko ta część, ale zastanawiam się, jaka jest dalsza część tam, gdzie ona siedzi. O, dobra, idziemy. Ja cię kręcę. No dobra, żegnamy zjeżdżalnię. Jedziemy sobie tam, gdzie chłopaki pojechały sobie. Czyli może to objechać naokoło. Jedziemy! Uuu. O, jedziemy. O. No, zrobimy stryk.
Dobra, pojechałem za panami, zaraz się coś zapytamy. O, krowa. No, panie kochaniutkie tu, ale dobry czas przyjechałem, że jest ładne słońce było. Chyba im robiłem zdjęcia z dronu. Dobra. Narobimy. Zostawiamy ziomeczka na 2 minutki. Tam mamy pana smoka, który wygląda przepięknie. Zaraz będziemy mu robić zdjęcia. Ale póki co idziemy jeszcze szybko zwiedzić to. 30 w cieniu biegam w kasku. O! I to chyba była rozdzielnia. Jakaś. Ale i tak warto. Coś tu się działo. No chłopaki. Ciekawe, jak to wyglądało za czasów swojej świetności. Jak nie było. Tam jest jeszcze jakaś ścieżka. Prowadzi, ale niestety nie będziemy mieć zbyt wiele miejsca, czasu, żeby lecieć. Co to za bici świny? Mamy parki, co żulują, mamy rodzinki, które robią sobie pikniki. Tak, można się napić i można sobie zwiedzić tego pana. Więc teraz, bo mnie podkusiło. Wow. To są jakieś sceny rodzajowe. O. Ja parę kina. Tam też coś jest. No co? Byliśmy. A, to przyszliśmy. I później. O! Very nice. Tu weszliśmy na chwilę, to teraz przejdziemy sobie tędy. Zastanawiam się, czy to nie były akwaria. Bo to wygląda, jakby były. Bo są wyjątkowo grube. Dobra. Sekundę, to zapalę latareczkę. Nie było. O. Aha. No to też było.
Aha, dobra, jesteśmy z drugiej strony. Jeszcze wejdziemy sobie tutaj część. Właśnie jak widać, na pełnej chillerze można zwiedzić sobie go. Jest nawet parking, nam sępią, żeby zapłacić. Na luzie można zwiedzać. Dronem latać po cichutku. Bardzo. Niedzielna wycieczka lokalsów albo nie wiadomo kogo. Przyjechali sobie, hej, hej. O, gwiazdy przyjechały. Instagram, Stars, very nice, bo przyjechały. O, tu. Okej. A, okej. No dobra. Jesteśmy na szczycie, mamy zjeżdżalnię jedną, drugą, trzecią. Patrzcie teraz. Młe, młe. A tam mamy panią, która sobie cały czas bawi się w ringa. No okej. Nie będziemy jej przeszkadzać. Dobra, dowiedziałem się od ziomka, że tutaj jeden go no to robi performance. Guys, say hi to Poland. Pani nie zamierza przestać, ale bardziej mnie interesuje ta ekipa. Vietnam Backpackers you. No, wait, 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 no. No to jak zjedziesz sobie troszeczkę z boczku, to możesz nawet znaleźć w lesie tego typu budyneczki. Idziemy zobaczyć. To sobie kończymy powrót. A tu przy okazji, żeby było jasne, oprócz mojego, tak ja to kiedyś ściągnąłem, przyjechali sobie, kurde, jakieś większe motory. Co to jest MT? O, to jest Z. Z, no właśnie nie wiem, która to jest taka zrobiona.